Po pierwsze, czarna skóra, najlepszy filtr na promieniowanie. Naturalnym filtrem chroniącym przed UVB jest melanina, czyli brązowy pigment skóry. Chroni nas ona przed wynikłymi z działania UVB uszkodzeniami w DNA i tak zwanymi wolnymi rodnikami oraz przed rozpadem kwasu foliowego, czyli witaminy B9. A ta z kolei witamina jest niezbędna do regeneracji starych i produkcji nowych komórek. Dlatego zresztą kobietom w ciąży zaleca się uzupełnianie o nią diety. Badanie w International Journal of Dermatology donosi, że około 66% czarnoskórych osób mieszkających w Wielkiej Brytanii twierdziło, że nie doświadczyło oparzeń słonecznych. To nie znaczy, że czarna skóra chroni całkowicie przed oparzeniami słonecznymi, ale im ciemniejsza skóra, tym mniejsze prawdopodobieństwo oparzenia. Czyli czarnoskóry człowiek przez kolor skóry ma mniejszą szansę na raka skóry, uszkodzenia w DNA i oparzenia słoneczne. Skóra jest jednym z najprostszych dowodów na ewolucję do zrozumienia. Ciemna skóra w Afryce zabezpieczała przed nowotworami skóry i wymarciem. W Eurazji ten filtr słoneczny stał się szkodliwym dla zdrowia balastem. Ludzie, kiedy migrowali z Afryki do rejonów, w których słońca nie było aż tak dużo, tracili melaninę, czyli brązowy pigment skóry. Po drugie, mają generalnie dłuższe, bardziej smukłe oraz cieńsze kończyny. Teraz widzisz drużynę koszykówki kobiet reprezentacji USA do lat 16 i obok drużynę Salwadoru. Oczywiście występuje tutaj duży wpływ ekonomiczny. Stany Zjednoczone mają więcej środków na selekcję i poszukiwanie tych genetycznych freaków. Zdjęcie ma ci zobrazować, jak bardzo genetyka ma wpływ na możliwości rozwoju. W dyscyplinach wymagających długich kończyn, dużego wzrostu albo też na przykład odpowiedniej wielkości dłoni będą górować osoby czarnoskóre. Dłuższe kończyny prawdopodobnie mają związek z ewolucyjnym dostosowaniem się do życia w gorącym klimacie, bo taka budowa ciała ułatwia utratę ciepła. Po trzecie, aktywność seksualna. Czarni są bardziej aktywni seksualnie niż biali. Ich pociąg seksualny jest 37% większy niż białych. Prawdopodobnie ma to związek z ich rozłożystymi i długimi ciałami lub dużą aktywnością fizyczną. Takie rozłożyste ciało będzie produkować więcej testosteronu niż ciało przeciętnego Europejczyka. Po czwarte, rodząc się czarnoskórym mężczyzną w kraju afrykańskim, będziesz miał statystycznie większego penisa od Koreańczyka. Istnieje możliwość różnic rasowych w rozmiarach prącia, ale nie ma przekonujących podstaw naukowych, które popierałyby przypisywanie większych rozmiarów prącia ludziom o czarnej skórze, ponieważ statystycznie dane są podobne do siebie. W jednym badaniu u Nigeryjczyków wynosiła 13,37 cm, u Włochów 12,5 cm, u Greków 12,18 cm, a u Koreańczyków 9,6 cm. Tak jak możesz zauważyć statystyczną różnicę pomiędzy Koreańczykiem i Nigeryjczykiem, tak różnice z innymi państwami są minimalne.
Po piąte, węższe biodra. Białe kobiety mają średnio szersze żebra, prawdopodobnie ze względu na większy rozmiar mózgu i głowy białych dzieci. Szerszy rozkrok i żebra są korzystne do rodzenia dzieci z dużymi głowami. Ten sam czynnik powoduje też dużą przewagę czarnych kobiet w sprincie. Osoby płci żeńskiej i męskiej o czarnym kolorze skóry mają węższe biodra, co sprawia, że ich kości udowe są skierowane w dół, a to sprawia, że moc i siły są generowane bardziej korzystnie na napędzanie i poruszanie się. Łatwiej jest się rozpędzić w linii prostej. Również ciężej o kontuzję w sytuacji, kiedy nasze kości udowe są skierowane w dół. Po szóste, gen ACTN3. Nie będziemy wchodzili w szczegóły, osoby zainteresowane same zgłębią temat. W skrócie to gen kodujący powstanie białka alfa-aktyniny typu trzeciego obecnego w mięśniach. Obecność alfa-aktyniny w mięśniach szybko kurczliwych skutkuje większą dynamiką ich pracy. Czarnoskóre osoby są wyposażone w szybko kurczliwe mięśnie. Dzięki temu mają przewagę w bardzo dużej ilości dyscyplin. Nigdy z powolnych dzieciaków nie wyrosną szybcy dorośli. Ktoś, kto jest predysponowany do bycia mniej dynamicznym, nie będzie nagle dynamiczny dzięki treningowi. Nie możemy typować, kto zostanie mistrzem olimpijskim, ale możemy wskazać część populacji, która do sprintów się nie nadaje. Mogłeś kiedyś zadać sobie pytanie, dlaczego to czarnoskóre osoby biegają generalnie szybciej od innych, więc już posiadasz odpowiedź. Gen ACTN3. Podsumowanie odcinka. Nie ma w tym nic dziwnego, że około 75% graczy NBA to czarnoskóre osoby. Długo nie zobaczymy na amerykańskich boiskach Polaka, bo przez wiele czynników będzie miał gorsze efekty pomimo takiego samego wysiłku. Osoby czarnoskóre posiadają po prostu lepsze predyspozycje, więc jeśli marzyłeś o zostaniu koszykarzem lub sprinterem, to mam dla ciebie złą wiadomość. Nie urodziłeś się czarnoskóry. Na 10 tysięcy polubień będzie kontynuacja serii Zalety bycia Azjatą. Wpadnij na niewiem.pl po merch i do usłyszenia w następnym odcinku.